Nie pachnie zbyt ładnie. To jest powieść holenderskiej pisarki. Debiut z tego co wiem, dlatego chciałam po prostu przeczytać jakąś holenderską książkę w związku z tym, że codziennie <laughs> przebywam w Holandii. Ale dziwne jest to wydanie. Papier jest taki bardzo, bardzo zbite to jest. Nie wiem, czy opis możecie sobie zatrzymać.
Za parkingiem.
E, nie wiem, jak to jest. Byłam wczoraj w biurze i przez pół dnia nie miałam co robić. Jestem e, dzisiaj w domu, żeby odebrać paczki i e, na razie nie zdążyłam nawet zjeść e, śniadania, e, bo co chwilę coś. Mm, także taki update, ale chciałabym powiedzieć o książce, którą czytam. E, zaczęłam czytać e, Klątwę Amalfi autorstwa Sary Penner. To jest moje pierwsze spotkanie z tą autorką, aczkolwiek jej pierwsza książka bodajże chyba Zaginiona apteka, czy coś takiego, wstawię Wam okładkę. Wielokrotnie gdzieś tam mi się przewijała, natomiast niespecjalnie może, wiecie, się zapoznałam nawet, o czym to jest. Natomiast tą książkę znalazłam, bo mam jeden pomysł na film, w sumie nie wiem, czy go zrealizuję, ale właśnie ta książka tam się jakby no, w tym pomyśle zaistniała i kiedy zaczęłam czytać właśnie opis, plus to, że to jest Amalfi, a ja w tym roku wybieram się właśnie <laughs> na, między innymi do Amalfi we Włoszech, no to, to bardzo mnie to zaintrygowało. Natomiast no tak, to jest nowość, ta książka wyszła w tym roku, więc niestety musiałam ją kupić po angielsku za osiemnaście euro praktycznie. Ale opis tutaj nam sugeruje, że Heaven jest morską archeolożką i właśnie na tym Amalfi w Positano musi odkrywać różne wraki i tak dalej. Na razie muszę powiedzieć, że przeczytałam ile? osiemdziesiąt pięć stron. To nie jest długa książka i na razie ta cała akcja się, wiecie, tak toczy wielotorowo, dlatego że mamy dwie perspektywy czasowe. Mamy Marii, kobietę, która właśnie mieszkała w Positano chyba na, na, pod koniec, albo nie, w połowie dziewiętnastego wieku. Mamy właśnie naszą współczesną Heaven, która jedzie tam zgłębiać te wraki. Mamy też takie listy, które ktoś tam pisał. Mamy perspektywę chłopaka Holmesa, z którym właśnie ta Marii z przeszłości się um, spotyka. Także na razie wielce się nic tu nie dzieje. Yy, aczkolwiek czyta się to dobrze i szybko, także to jest yy, moja lektura. Ta książka, nie wiem, czy to zobaczycie, ma takie poszarpane brzegi. Yy, I nie wiem, do tej książki nawet to pasuje, aczkolwiek yy, nie wiem, czy, czy to jest jakieś specjalnie yy, udekorowanie yy, tej książki. Także ja czytam, wracam do pracy i tyle. Jedziemy do Action. Ja cały dzień dzisiaj pracowałam z domu i y, potrzebuję trochę jakichś interakcji społecznych, a Krzysiek nie chce <laughs> ze mną rozmawiać, bo składa komputer mm, i jest zajęty. A widziałam, że y, są jakieś podobno fajne pianki do czyszczenia, a muszę umyć okna, więc zobaczymy.
Także taki tutaj fun, jeśli chodzi o popołudnie. Wiecie, co pomyślałam? Jest takie miejsce właśnie niedaleko tego Action, do którego ja jadę, gdzie można sobie ścinać kwiaty i zobaczymy, jak to wygląda. Przyjechałam, słuchajcie, na to miejsce, gdzie można te kwiaty sobie ścinać, ale nic już tu nie ma. Chciałam jakieś ładne słoneczniki, a wszystko poszło. Także spóźniłam, także jedziemy do domu. Na zakończenie tego vloga zrobimy mały book haul. Widzieliście już jedną książkę, która do mnie przyszła, czyli The Safekeep. E, zaraz opowiem Wam, o czym jest ta książka. Mamy tutaj czasy piętnaście lat po drugiej wojnie światowej, e, czyli połowę lat pięćdziesiątych i nasza główna bohaterka Izabel, czy Izabel, mieszka sama, natomiast jej brat zostawia swoją dziewczynę, partnerkę właśnie u Izabel, żeby, żeby te dwie kobiety razem zamieszkały.
I mamy tutaj gorące lato. Isabel chce kontrolować sytuację. No i między kobietami nawiązuje się pewna relacja. Wydaje mi się, że będzie to pewna relacja również taka fizyczna, tudzież zmysłowa. Nagroda Bookera jest tutaj widoczna. Książka była na krótkiej liście. Jest to też jedna ze stu książek wartych uwagi według The New York Timesa. Słyszałam bardzo dobre opinie o tej książce. Kupiłam sobie również taką malutką, czyli Godzinę Gwiazdy Clarice Lispector. To jest jedna z jej nowelek. Ja mam w Polsce te całe takie kompendium tej pisarki, natomiast brazylijskiej bodajże, jeśli się nie mylę. Natomiast nie mam pojęcia, czy, czy ta książeczka się tam znajduje. Była bardzo tania, więc po prostu sobie wzięłam. I coś, czego się trochę boję, a z drugiej strony jestem tego bardzo ciekawa, czyli Paradise Rot, Jenny Hval, um, czyli Zgniły Raj. Jenny Hval jest Norweżką, jest um, przede wszystkim um, zajmuje się tworzeniem muzyki, ale też właśnie napisała tą oto malutką nowelkę, w której właśnie opowiada nam um, o Jo, która jest w nowym, w nowym kraju na uniwersytecie. Ma bardzo taki przedziwny czas w swoim życiu. Dom bez ścian, współlokatorkę bez granic i dom, który wydaje się być żywy każdego dnia coraz bardziej. I Jo jest coraz bardziej jakby świadoma tej sytuacji, coraz więcej czuje. Jak widzicie, jestem w dziwnym ostatnio nastroju, jakoś coraz bardziej przerzucam się, a właściwie przypominam sobie o mojej miłości do literatury pięknej i mam nadzieję, że te trzy powieści będą, będą warte tej lektury i czasu, który im poświęcę. The Amalfi Curse. Nie zabrnęłam tutaj dużo dalej. Ta książka, miałam nadzieję, że właśnie bardziej skupi się na wątku tej um, archeologii i tego, co można znaleźć w wodzie, co się kryje, tych tajemnic, natomiast właściwie jest to taka powieść obyczajowa yy, z wątkiem przygodowym, yy, co nie oznacza, że jest to złe, aczkolwiek jest to zupełnie coś innego niż ja się spodziewałam, yy, dlatego też nie do końca mm, nie do końca mnie ciągnie do tej książki, ale co? Ja idę czytać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Był inny, ale może każdemu z nas czasami potrzebna jest przerwa i czasami każdemu jest potrzebna taka chwila spokoju, zamyślenia i relaksu, także do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym już będzie działo się na pewno więcej.